Skąd wziął się w ogóle ten problem, z którym Europa Zachodnia właśnie się mierzy? Zrozumienie obecnych napięć wymaga cofnięcia się o kilka dekad, bo dzisiejsze trudności z integracją i radykalizacją mają swoje korzenie w decyzjach, które Europa Zachodnia zaczęła podejmować tuż po zakończeniu II wojny światowej. Państwa stanęły wobec poważnego wyzwania. Zniszczone miasta, osłabiona infrastruktura, ogromne potrzeby odbudowy, a jednocześnie deficyty pracownicze. Stary kontynent dążył do wskrzeszenia rozwoju swojej gospodarki. Kluczowy problem był jednak taki, że pracownicy nie nadążali z wypełnianiem wszystkich wakatów. Stąd, aby utrzymać wzrost produkcji, państwa zachodnioeuropejskie zaczęły zwracać się ku programom rekrutacji siły roboczej spoza własnych granic. Choć migranci mieli pozostać u naszych sąsiadów tymczasowo, to w praktyce wielu z nich nie tylko pozostało na stałe, ale sprowadziło również swoje rodziny. Obcokrajowców do migracji zresztą nie trzeba było namawiać. Powojenny boom gospodarczy w krajach Europy Zachodniej działał jak magnes dla wszelkiej ludności ubogich krajów Afryki Północnej czy Bliskiego Wschodu. Co więcej, państwa Starego Kontynentu same zachęcały obcokrajowców, oferując im intratne miejsca pracy. A przynajmniej w ich oczach. Zachód zachwycał się napływem nowej siły roboczej, no ale niestety nie zwracał uwagi na to, jakie mogą być długotrwałe konsekwencje takiego działania. Choć Europa w latach 70. przestała prowadzić otwartą politykę rekrutacyjną, migracja już wtedy stała się procesem samonapędzającym. Robotnicy, którzy przyjechali na kilka lat, sprowadzali rodziny, zakładali domy, a ich dzieci rodziły się już nie w Ankarze, Rabacie czy Tunisie, tylko w Paryżu, Berlinie czy Londynie. Migracja, która miała być tylko chwilowa, zaczęła zmieniać oblicze Europy.